Top 5 powodów, dla których rzęsy się sypią. Niedostateczna powierzchnia łączenia. Pamiętaj, że 1/3 rzęsy syntetycznej musi przylegać do rzęsy naturalnej. Jeżeli tego nie przypilnujesz, rzęsy wypadną szybciej. Nieodpowiednie przygotowanie rzęs klientki przed zabiegiem. Pamiętaj, aby dokładnie oczyścić rzęsy klientki z resztek makijażu oraz brudu. Tyczy się to również rzęs syntetycznych, które wyciągasz z paletki. Przed wykonaniem stylizacji warto je zdezynfekować, aby mieć pewność, że nie ma na nich żadnych zanieczyszczeń, które mogą mieć wpływ na gorszą trwałość stylizacji. Odpowiedni dobór kleju do Twojego tempa pracy. Jeżeli wybierzesz zbyt szybki klej do Twojego tempa pracy, wtedy będziesz kleiła na sucho, przez co rzęsy mogą się sypać. Zbyt mała ilość kleju. Trzeba zachować umiar. Jak wiadomo, nadmiar kleju również nie sprzyja wykonaniu poprawnej stylizacji rzęs. Natomiast jeżeli będzie go zbyt mało, wtedy rzęsa syntetyczna nie przyklei się dostatecznie do rzęsy naturalnej. Aktualny stan zdrowia oraz typ cery Twojej klientki. Jeżeli Twoja klientka ma jakiekolwiek zmiany hormonalne w organizmie lub posiada cerę tłustą, jak najbardziej może mieć to wpływ na trwałość aplikacji. Dlatego ważne jest, aby przed wykonaniem stylizacji wykonać poprawny wywiad. Jeżeli te informacje okazały się dla Ciebie pomocne, koniecznie zaobserwuj mój profil po więcej rzęsowych inspiracji.